Cześć, jesteśmy w miasteczku Montona albo Motovun, jak to woli. Zobaczcie, na samym szczycie tej góry jest miasteczko, średniowieczny układ ulic, więc taka mała atrakcja. Biegniemy. No. Chyba tędy jest droga do zamku. Albo mi się wydaje. O, tam jest parking. Tędy się idzie do miasta, a my po schodkach. Pod górkę, to co lubimy najbardziej.
Dla nich nie ma granic na dół.
O kurna. Ale gorąco. Miasteczko, kościół tam. To idziemy. Zakaz postoju i zatrzymywania. Resident parking on. Jesteśmy na wejściu do miasta. I jesteśmy w mieście. To była brama miejska, jakby ktoś nie wiedział. A tu mamy kościół. Wąziutko. O kurna, i krzywo. O, restauracja zamknięta. Apartment for pokoje do wynajęcia. No to. Jeżeli chcecie zjeść lody włoskie, zrobić, nałożę sobie samemu, są tutaj na wagę, patrzcie.
No. Tu bierze się pojemniczki. Tutaj różne smaki. Tiramisu, wanilia, truskawka, pistacja, orzechowe. Tam są posypki, rurki, polewki, waga i, i niebo w gębie. Idziemy dalej. Market. O, ale gorąco. Takie małe miasteczko, a tyle parkingów. No proszę. Jak fajnie. Mam to. I jesteśmy. O, gdzieś, jeszcze nie wiem gdzie. O, tu kafejka. Kościół sto pięćdziesiąt metrów. Jesteśmy zamknięci. Dziękuję. Oliwki, wina.
Chodzę czy chorwackie słodkie i nie mogłem do. Ja też tutaj tak ładnie.
O, i mamy bramę wjazdową do miasta.
dwadzieścia euro duża oliwa i piętnaście mała.
No.
Co, co tam się dużo mała?
Oliwa.
O, motylek mi usiadł na kamerze.
Oczywiście.
Co to?
O, już poleciał. A co to, wiecie, co to jest za flaga? Widzieliście ją tysiąc razy.
No przecież no, wiem o co chodzi w Wenecji.
Brawo.
To znaczy, że w pewnych momentach dnia nie ma wody.
O, restauracja. Trochę stromo. O, tu kościół zwierząt, którą było widać. Kościół zamknięty. Kościół. Uliczki. Piękne. Teraz zobaczymy mur obronny. Co tu mamy? Krawiec i monety. Idziemy, idziemy. Gdzie dojdziemy? Tu na pewno są mury miejskie. Teraz zobaczymy. No tak. A to słoneczko. Lavazza. Dzisiaj zamknięta.
Genialne, po prostu naprawdę człowiek się nie martwi, że spadną. Ja już tak zgubiłam parę, parę okularów. W ten sposób.
Miasteczko średniowieczne, tak?
Mhm.
O, i Rudy idzie. I kawiarenka. Ta. Mięta. A, tam są mury miejskie. I za przejście po murach trzeba zapłacić. No oczywista sprawa. A i tu przejście na mury jest zamknięte. Zamknięte. Nie masz kasy, nie masz wejścia. To takie piętrowe, nie?
Co?
Takie piętrowe. A tu nie.
Że pociągnij coś.
O, to kiedyś była ścianka, przejście. Albo okno. Ulica Via. Ludzi Mortena, coś tam. O, już jesteśmy z powrotem. Na głównej ulicy. Kawiarenka, kawiarenka. Kawiarenka. No to gdzie dojdziemy?
Secret Garden. Dobra, podejdźmy pod mury. Okej. Secret Garden. Free. Exit dziesięć metrów.
Time da poznaoci kažu da je možda ispod Lipe da je najbolji na osnovu njegovog mirisa.
Fajne miejsce. Można sobie odpocząć. Miejsce relaksu. O, jajko. Jak ja usiądę, ciekawe, czy się nie zapadnie. Hello! Relaks wygląda tak.
Wiesz, czego mi brakuje w tych wszystkich krajach tutaj? Jakichś bramek wodnych.
Bramek wodnych. O!
No.
To by się przydało. Tego tutaj nie ma.
No, jak nie.
Okej, fajnie. Relaks.
Gdzieś tu czy, czy nie?
W tym hotelu jest darmowa toaleta, jakby ktoś nie wiedział. A my idziemy. Wychodzimy już z tego fajnego zameczku. Znaczy miasta średniowiecznego.
Nie.
O, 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 a trochę krzywo. Ale naprawdę wjechać tutaj to wyzwanie. Truffle Shop. O. Truffle Shop. Do cienia, do cienia, służbowo. Truffle Shop.
On był w Słowenii, nie?
Print Shop, tak, w Wenecji.
W Wenecji.
Aha. A tu koniec zwiedzania murów. O! I się pomyliłem.
<laughs> Teraz nawet ty nic nie widzisz. Ja nawet nie próbuję.
Republika Wenecka. Cień, już cień.
O! Myślicie, że tam jest wyjście? Fajny domek. Taki turystyczny. Przyjmować turystów i modlić się, żeby jacyś się pojawili. No, wjechać tu samochodem to cztery na cztery tylko. Bo inaczej to jeszcze wjechać, ale zjedź, jak pada deszcz.
Ej, nie przywal w budynek.
O. Jak miło, jak wieje. O, patrzcie, mury miejskie. I zasilanie do nich. Apartment. O, i dla gości miejsce, żeby samochód postawić. Super. Idziemy dalej w cieniu. Nie, naprawdę. Średniowiecze jeszcze stąd nie odeszło. Najważniejsze iść w cieniu. Cień jest dobry. Kościółek, sobę, spanie. Każdy sobie. Jak miło, jak wieje ten wiaterek.
W cieniu.
W cieniu bosko. Tam ludzie jedzą. O. Super, super.
I brama.
Co się zjeżdża po na górce takie. Zjadę szybciej, szybciej.
Wieżyczka. Kościółek zamknięty. Ruinka. O, jak fajnie. Tu sobie schodzimy i już mamy hawirkę. Normalnie jak w średniowieczu.
No. No.
Ups. O.
Tutaj coś było.
Mury to się chylą.
Było, ale się wywaliło.
Ale super.
A tutaj coś było, to już krzaki były. No to wymierali ludzie.
Proszę bardzo. Trzy A i już. Gdzieś trzeba by samochód zaparkować. Ciekaw, czy uda nam się wyjść. Czy nie będziemy musieli się wracać, bo coś to cienko widzę. Ups. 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 O kurde. Parking, parking. Cienko to widzę. Słowo daję. A weź znajdź swój dom. Kupiłeś go przez internet. Szukajcie, a znajdziecie. A będzie wam dane. O, jak to fajnie. Pięknie. Jak oni tutaj wszystko transportowali, to ja nie mam zielonego pojęcia.